Oj, blisko, blisko i coraz bliżej. Jeszcze kilka stopni i znajdę się na wałach w Szczecinie. Tutaj też jest fajny hotelik, polecam. Byłem w nim. Teraz go pokażę. Focus Hotel. Miła obsługa, czyste pokoje i niedrogo. Także polecam. No a teraz dalej po schodach Wały Chrobrego. No i jestem już na wałach. Teraz mogę spokojnie siąść i odpocząć w tej restauracji z widokiem na, na Szczecin. Tam dalej się mieści W S M K, Wyższa Szkoła Morska, ale już tam nie będę wędrował, bo już, już mam dość tej wędrówki. I tak dużo pokonałem. Piękny widok z wałów Chrobrego na port. O, tam mój statek stoi, nawet go widzę. Teraz przybliżę. O, komin mojego statku tam wystaje. Zaraz go pokażę. I nawigator, statek szkoleniowy. Uczniowie Wyższej Szkoły Morskiej w Szczecinie. Dobrze go znają. I tak jesteśmy przy Akademii Morskiej w Szczecinie. Muszę się przyznać, tyle razy byłem w Szczecinie. Nie tylko statkiem, ale i turystycznie. I nigdy nie miałem czasu tutaj przyjść.
I stanąć przed Akademią Morską w Szczecinie, która szkoli dla nas przyszłych oficerów, a są oni potrzebni na morzu. Można powiedzieć, że polscy nawigatorzy są najlepsi na świecie. Także zapraszam Was do Szczecina, jest co tutaj zwiedzać. O. Po mojej lewej stronie mijam Muzeum Narodowe w Szczecinie. No i tak powoli, powoli moja wędrówka po Szczecinie dobiega końca. Piękna budowla, ale co tutaj się mieści, to nie wiem. Zaraz przejdę na drugą stronę. To odczytamy, co to może się też w pięknym budynku mieścić. Godło Państwowe. Zachodniopomorski Urząd Wojewódzki w Szczecinie. O! I następna restauracja. Też tak wysunięta z widokiem na Wały Chrobrego. No tu trochę inna nazwa. Colorado. Colorado tutaj się nazywa ta restauracyjka. No, zaraz wejdę, zobaczę, co tam też jest i jaki widok. Jak będziecie w Szczecinie, nie zapomnijcie odwiedzić na Wałach Chrobrego Colorado. Fajna, można powiedzieć, tawerna, knajpka, miła obsługa, wystrój dość taki ciekawy. Także można mi bardzo miło spędzić czas. Zapraszam wszystkich serdecznie do W to miejsce. Ciekawie i przyjemnie. Miła obsługa, wszystko na miejscu. Także kto będzie w Szczecinie, zapraszam. Mieści się ona na Wałach Chrobrego, niedaleko Urzędu Wojewódzkiego, no i Akademii Morskiej. A, serwują tutaj bardzo, bardzo dobre piwo, ale nie zdradzę jakie. Sami wstąpcie tutaj i zaznajcie tej, tej, tej dobroci.